Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to mój kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego ptaszka, a dokładniej modrosójkę czarnogłową. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiego ptaszka będziemy potrzebowali kwadratowej kartki papieru. Moja ma wymiary 20 na 20 cm i jest dwukolorowa, czyli że z jednej strony jest jeden kolor, a z drugiej strony kolor biały. Wtedy nasz ptaszek będzie wyglądał lepiej. Jeżeli chcemy, aby górna część ptaszka miała kolor niebieski, to zostawiamy kartkę w ten oto sposób, czyli kolorem do góry. Jeżeli chcemy, aby górna część ptaszka miała biały kolor, to wtedy odwracamy na drugą stronę. Ja chcę, żeby górna część ptaszka miała niebieski kolor, dlatego zostawiam kartkę w ten oto sposób. Następnie składam jedną przekątną, przykładając prawy dolny wierzchołek do lewego górnego. Następnie można sobie przekręcić kartkę w ten oto sposób i teraz te obie krawędzie przykładamy do środkowej linii zgięcia. Następnie przykładamy tą krawędź do tej linii zgięcia, którą przed chwilą zrobiliśmy. Z drugiej strony robimy tak samo, czyli ta krawędź do tej linii zgięcia. A następnie musimy tą dolną część odgiąć do góry w taki sposób, aby zgięcie utworzyło się pomiędzy tym a tym wierzchołkiem.
Następnie przykładamy tą oraz tą krawędź do tej krawędzi. Następnie odginamy również tą warstwę i teraz musimy zagiąć kartkę wzdłuż tej linii zgięcia w taki oto sposób. Następnie musimy tą linię zgięcia wygiąć w taki sposób, aby była taką krawędzią i wtedy tą krawędź przykładamy do tej krawędzi i zaginamy. Albo inaczej, no po prostu tą linię zgięcia do tej krawędzi. I zaginamy po całości. I teraz najlepiej tego nie odginamy, tylko po prostu odwracamy kartkę na drugą stronę i tu zrobimy to samo. Czyli ta linia zgięcia do tej krawędzi. I tutaj, jak jest ten wierzchołek, to możemy go tak wcisnąć, aby był w tą stronę wygięty. I teraz właśnie przykładamy tą krawędź do tej krawędzi. A następnie to odginamy w taki sposób na płasko. Następnie odginamy wzdłuż tej linii całość i odwracamy na drugą stronę i możemy sobie przekręcić to w taki oto sposób. Następnie tutaj to rozwarstwiamy i ten element po prostu musimy spłaszczyć tak, aby ta linia zetknęła nam się z tą tutaj linią.
Teraz musimy ten element wywinąć tak jakby na drugą stronę. Do tego celu otwieramy kartkę i po prostu wypychamy w drugą stronę ten wierzchołek. Było tak, a my wywijamy na drugą stronę. Odwracamy i poprawiamy zgięcia. Następnie bierzemy tą tutaj malutką krawędź i przykładamy ją w taki oto sposób. Czyli tu mamy krawędź i ona tutaj idzie również pod spodem. I albo można sobie wymacać, jak ta krawędź idzie, albo po prostu na oko, tak jak nam się wydaje, tak jakby dalej do tej krawędzi przykładamy. W taki oto sposób. I z drugiej strony zaginamy tak samo. Następnie odginamy i musimy wgiąć do środka te elementy, używając linii, które właśnie zrobiliśmy. Czyli w taki oto sposób do środka z jednej i z drugiej strony. Następnie odwracamy sobie na drugą stronę. I teraz tak jakby ten odcinek, czyli między tym załamaniem a tym załamaniem, musimy podzielić na pół. Żeby to zrobić, po prostu musimy przyłożyć ten wierzchołek do tej linii zgięcia. Do tego celu w taki oto sposób wyciągamy sobie spod spodu tą warstwę, żeby się nie zagięła. I jak mamy to tutaj załamanie, to ono musi znaleźć się na równi z tym załamaniem. I tak samo to załamanie na równi z tym załamaniem, ale one nie będą się stykać. Czyli w taki sposób wierzchołek jest przyłożony do tej linii, a te załamania są na równi z sobą. Wtedy dopiero zaginamy. Następnie przekręcamy kartkę w ten oto sposób i używając tych linii zgięcia odginamy do góry. Następnie na równi z tą tutaj białą krawędzią jest linia zgięcia, więc zaginamy w taki oto sposób do środka i tutaj spłaszczamy ten element. W taki oto sposób, a następnie równo z tym zgięciem odginamy całość w dół. W taki oto sposób. I z drugiej strony robimy tak samo, czyli najpierw do góry wzdłuż tej linii zgięcia, tutaj zaginamy wzdłuż tej linii zgięcia i tutaj spłaszczamy w taki sposób. Następnie odginamy w dół równo z tą krawędzią.
Następnie odginamy ten element do góry i wyciągamy tą warstwę spod spodu. I teraz jak tu zerkniemy, no to mamy dwa zagięcia. To pierwsze jest takie wypukłe, to drugie jest wklęsłe. I chodzi nam o to wklęsłe. To wklęsłe zgięcie musimy zrównać z tą tutaj krawędzią bądź zgięciem, jak widzicie. I kiedy zrównamy, no to zaginamy najpierw tutaj po lewej stronie i teraz zaginamy wzdłuż tego zgięcia i w ten sposób spłaszczamy ten element w dół. Z drugiej strony robimy teraz tak samo, czyli otwieramy i to wklęsłe zgięcie przykładamy do tej krawędzi. A następnie zaginamy ten element w dół. I tak to powinno wyglądać. Następnie odwracamy kartkę na drugą stronę i musimy wykonać zgięcie pomiędzy tym a tym załamaniem, odginając ten element do góry. Następnie przykładamy tą oraz tą krawędź do tej krawędzi, lecz zgięcie ma być tylko do tej linii zgięcia. I nasze zgięcia powinny tak wyglądać. Odginamy z powrotem ten element w dół i można sobie przekręcić. Teraz musimy przyłożyć tą oto krawędź do tej linii zgięcia. Czyli w taki oto sposób można ten element spod spodu jeszcze wyciągnąć, żeby go przypadkiem nie zagiąć. I zaginamy tylko tutaj tak jakby do tego miejsca. I tak to zgięcie powinno wyglądać. Na górze robimy to samo, czyli ta krawędź do tej linii zgięcia. I tak powinny wyglądać nasze zgięcia. Teraz pomiędzy tym tutaj przecięciem się linii, a tym tutaj przecięciem się linii musimy utworzyć zgięcie.
I tak ono powinno wyglądać. Teraz idąc dalej, tutaj tak samo pomiędzy tym przecięciem się linii, a tym przecięciem musimy utworzyć zgięcie. I tak to powinno wyglądać. Teraz przekręcamy sobie kartkę w ten sposób i to zgięcie, co jest na środku, musimy wygiąć w taki oto sposób i równocześnie zaginamy wzdłuż tego zgięcia, czyli w taki sposób. Teraz musimy tak jakby te trójkąty po jednej i po drugiej stronie wcisnąć do środka, czyli w taki oto sposób. Następnie odginamy wzdłuż tej linii do góry i tutaj równo z tą linią zgięcia, która jest równo z krawędzią, zaginamy w taki oto sposób do środka. Z jednej i z drugiej strony. I spłaszczamy. Następnie musimy przyłożyć tą oto krawędź do tej krawędzi, zaginając tylko do tego momentu. Czyli mniej więcej w taki sposób. Z drugiej strony można zagiąć od razu tak samo. Odginamy. I najlepiej przekręcić sobie kartkę w ten sposób. Podnosimy ten tutaj element. I tak jakby musimy teraz tą krawędź przyłożyć do tej krawędzi, używając oczywiście tej linii zgięcia z jednej i z drugiej strony. I pomiędzy tym a tym załamaniem musimy utworzyć po prostu zgięcie w taki oto sposób na płasko.
Czyli tak to powinno wyglądać. Odwracamy na drugą stronę, przekręcamy w ten sposób i teraz zrobimy ogon naszemu ptaszkowi. Podnosimy te tutaj warstwy. Teraz przykładamy ten oto wierzchołek do tego tutaj punktu, gdzie przecinają się te dwie linie. Zaginamy. I teraz po prostu musimy równo z tą oraz tą krawędzią zagiąć zgięcia. Niestety trzeba to zrobić w powietrzu, czyli w taki oto sposób zaginamy równo z krawędziami. Teraz to odginamy i jak widzicie, mamy taki oto kształt zagięty. Teraz najlepiej zaginamy wzdłuż tej oto linii zgięcia naszego ptaszka na pół. Następnie ten ogon w taki oto sposób wyginamy. I teraz chodzi o to, aby ten ogon w taki oto sposób odgiąć delikatnie do dołu, a w środku ma to wyglądać w ten oto sposób. Czyli, że pomiędzy tym tutaj punktem, a mniej więcej tym, utworzy nam się takie oto zgięcie. Zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. I tak to powinno wyglądać. Następnie zajmiemy się nogami naszego ptaszka. Najpierw tą nogą. Do tego celu zaglądamy tutaj do środka. Musimy troszkę tak rozwarstwić to. I teraz tą krawędź przykładamy do tej linii w środku. Tu jest dużo zgięć nakładających się na siebie, ale no niestety musimy takie oto zgięcie wykonać. I gotowa nóżka powinna wyglądać w ten oto sposób. Drugą nóżkę robimy tak samo, czyli tą oto krawędź musimy przyłożyć w środku do tej linii zgięcia.
I nasze nóżki na razie powinny wyglądać w ten oto sposób, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ musimy te nóżki teraz, chwytając tutaj po środku, odgiąć w dół. W taki oto sposób. I drugie tak samo. No i nasze nóżki powinny wyglądać mniej więcej w ten sposób. Teraz przejdziemy tutaj do głowy. Do tego celu chwytamy za tą tutaj warstwę i jak widzicie, w taki sposób to się odgina. Musimy po prostu to odgiąć w taki sposób, że ta tutaj krawędź podzieli nam ten oto odcinek na pół. Czyli odginamy, krawędź jest mniej więcej w połowie tego odcinka, no to zaginamy. Odwracamy sobie na drugą stronę i poprawiamy, jeżeli coś jest nie tak z drugiej strony z głową. Teraz przykładamy ten wierzchołek do tego tutaj załamania. A następnie odginamy w drugą stronę, pozostawiając tu mniej więcej takiej szerokości paseczek. Następnie odginamy i używając tych linii wginamy do środka wzdłuż tej pierwszej większego zgięcia, a wzdłuż drugiego odginamy w drugą stronę. Czyli żeby w taki oto sposób wyglądał ten dziób. A następnie jeszcze w środku, jeżeli chcemy, no to można ten dziób troszkę odchudzić, wginając po prostu to do środka w taki oto sposób.
I dziób już wygląda inaczej. Teraz zrobimy sobie jeszcze tutaj skrzydełka, żeby lepiej wyglądały. Do tego celu mniej więcej tutaj, gdzie jest to złączenie dwóch kolorów, od tego punktu, od tej linii, robimy takie wypukłe zgięcie w tą stronę. I tak jakby teraz musimy to zgięcie nałożyć tutaj na tą warstwę, tak aby utworzyło nam się kolejne zgięcie w środku. Czyli w taki oto sposób. I teraz można ten wierzchołek wgiąć do środka i wtedy jeszcze lepiej wygląda to skrzydełko. Teraz mniej więcej gdzieś tutaj potrzebujemy utworzyć takie samo zgięcie i również nałożyć na siebie warstwy w podobny sposób. I tak powinno wyglądać jedno skrzydełko. Oczywiście z drugiej strony ptaszka robimy tak samo.
Tak powinno wyglądać mniej więcej z drugiej strony skrzydełko. Ten ptaszek powinien być wtedy właśnie taki wypukły, tylko że niestety tutaj nam się troszkę rozchodzi. No i nawet sam twórca wskazuje, żeby to po prostu skleić klejem. Jedyne co nam pozostało, to zrobienie tutaj czubka. Wyginamy po prostu w taki oto sposób naszą kartkę, dokładniej głowę ptaszka. I gdy to zrobimy, nasz ptaszek jest gotowy. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego poradnika.